Dzisiaj e, śpiąc niepotrzebnie na ulicy Kwiatowej, choć faktycznie wcześniej ty mówiłeś mi, żeby pójść spać już tam, pojechać wcześniej i w Chwaszczynie sobie ponocować w lesie w okolicy, gdzie bym był bardziej wypoczęty, lepszy w dążeniu do godów. Sprzęt mam. Oj, rozleniwiłem się, to zmęczenie i zapomniałem troszkę, troszeczkę, że wziąć pod uwagę, że jak wejdę, to ta niechęć, takie tam coś tam, że się nie chce, osłabienie, coś tam, to jest właśnie demon softowy. Softowe takie mamienie. Temu się nie dać. Po prostu wcześniej, tak w lesie nocowałem, tam od strony y, piesów, piesowych ziomali, miałem mega sny. Co, no miałem z trzy czy cztery sny, trzy albo cztery sny, ale miałem mega sny. Jan Paweł drugi mnie budził w porę mega snem i miałem takie sny fajowe i naprawdę byłem bardziej, dużo bardziej wypoczęty. Stąd ten message w katedrze fajnie, bo mi, mi się udał nagrać o tym pomocy w uzdrowieniu narodów względem Jana Pawła drugiego. <clears throat> Oto co. I byłem dużo lepszy jeszcze na antybiotyku, to jeszcze do tak do soboty. Dziennik, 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 dziennik w formie dziennika, to polecam innym tak samo to prowadzić. Złodziejka nadaje, to już się odpętałem od rana y, modlitwą. Najważniejsza jest modlitwa. Tak samo przed zażyciem olej ziółka. Jeżeli macie, stosujecie zdrowe, najpierw należy się zamodlić, ale nauczyć się modlić. Nie od razu hop, siup, siup, zrobienie znak krzyża, tylko z namyśleniem, z uwolnieniem, poczuciem uwolnienia w swoim y, mózgowiu, w swoim ciele, y, doatomicznym wręcz nawet. I tak powinno się to szanować. I nie zapraszać, nie chcieć wpuszczać, wtedy się dużo bardziej wyraźnie widzi te demonizmy, które próbują stosować. I się tak nie bawić, modlić się, reagować właściwie modlitwa, słowo na drodze i się jest wśród tych, co to stanowią chrześcijaństwo na planecie Ziemia. To teraz dzisiaj będę nocował w Chwaszczynie i jeszcze taka sprawa. W Chwaszczynie będę, w okolicach Chwaszczyna będę nocował w lesie, modlitwa w kościele, czy że jakaś dziewczyna się zjawi, Welniunia i, i wtedy już ten, już bardziej za, za, zaradny, poradny w tych sprawach, yy, uporany w tych sprawach, co to miałem, bo zaradny to byłem, tylko uporany z tym ciężarem, co miałem to nagrane. Zagrywka Izabelowych. Uważajcie, bo jak zaproszą wam yy, doktora, czy kogoś, to uważajcie. Najlepiej e, zazgłoście ambulans. Ambulans, który przyjdzie z doktorem w ambulansie. I też trzeba uważać wtedy najlepiej. Dla bezpieczeństwa zawsze, na zaś stanowienia bezpieczeństwa międzynarodowego, bo mogą zrobić i taką zagrywkę. Podjechać jakimś gdzieś wynajętym, czy na chwilę psik, psik sprayem, naklejki i do garażu zajeżdżając gdzieś, unikając kamer, żeby schować i robić, rolować któregoś innych. Różni są ludzie na świecie podstępni, uważajcie. Po prostu zawsze najlepiej zawezwać też udział policji, zgłosić, że przyjechała taka i taka karetka, zapytać, czy ta karetka faktycznie jest tą prawdziwą, kamerę nawet yy, nagranie zrobić sobie <coughs> personelu ze sobą yy, na plenerze, to jest, to jest zgodne z prawem. Najlepiej to od razu do księdza i prawdziwego księdza, znanego księdza, którego dlatego najlepiej uczestniczyć w kościele i wiedzieć, który ksiądz jest prawdziwy, bo jak przyjdzie ktoś nagle gdzieś i, i doradzi głupotę, żeby podpisać coś tam, coś tam, tak, tak, że coś tam, coś tam niesprawiedliwie, najlepiej w kościele, wśród innych, prawdziwy ksiądz. Tak samo, gdy przyjdzie doktor i na przykład rzekomy doktor i rzekomo, że wie pani coś tam, albo poda Izabelowa jakąś truciznę, że pani poczuje się źle, coś tam, Boże, zaraz za doktora, przychodzi jakiś ubrany za doktora człowiek, różne zagrywki robili w ewolucji, więc uważajcie.
I przyjdzie rzekomy doktor i tutaj trzeba receptę szybko podpisać, wie pani tutaj, ale ja tutaj słabo widzę, dobrze, ale to pani podpis, to pani pomoże, bla, bla, bla. A potem kobieta nie żyje na przykład za dzień czy za dwa? Oby nie. Oby nie, uważajcie. Tego wam życzę. Także chodźcie do kościoła, z księdzu raportujcie, mówcie, to wtedy co? Nagle cały majątek przypisany, yy, dajmy na to jakiejś osobom, w spadku, coś tam. Gdzieś jeszcze podobnym pismem, na przykład jakaś opowieść, list jakiś jeszcze może podobnym pismem dopisany przez fałszerzy, bo też tacy bywali w historii, e, zrzekający się majątków, tłumaczący historię, coś tam, coś tam, coś tam. Uważajcie na siebie. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim, miłego dnia. To tak ostatecznie, żeby was przestrzec. No i to tyle. Kościoła się radźcie, księdza. No, wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. I gdy trzeba, tak jak wczoraj to stosowałem, i, i gdy trzeba na drodze, chwytacie się jeszcze serca z modlitwą swoją, że serca nie darujecie im przecież tylko i tak samo gdyby którzy chcieli zgrywać wam ojców, a nie są e, od Watykanu faktycznie, którzy wiedzą, jak to rozegrać e, i pracują dla Watykanu faktycznie. E, ja też, e, ale ja wam ojca nie zgrywam i nie mam zamiaru, tylko brata, współbrata, ale nie taki, żeby się narzucał wam nachalnie czy coś, jak którzy mnie zgrywali, to muszą za to ponieść konsekwencje, to też zawsze o to zamódlcie. I w odniesieniu do Kościoła, a nie tak, że ktoś gdzieś podobny, bo tak samo mogą robić względem was, yy, pentoli, tylko módlcie się, nie zostawiajcie to na koniec dnia, tylko módlcie się w ciągu dnia z rana, w ciągu dnia i, i wieczorem. I co jeszcze? Dotykanie serca, trzymanie serca, że no właśnie, że nie moje dzieci, nie moje córy, za nie nie odpowiadam, ja cierni za innych nie będę nosił, w sensie za ojców, za bycie ojcem im czy innym. Nie będę i w imię Jezusa Chrystusa z Nazaretu, to w imię realizacji swojej miłości na planecie Ziemia i z modlitwą, żeby demony wszystkie, które się nakładają, gwałcą, próbują zagwałcać wam ciało, umysły, to mówię, ja tak na drodze modlitwa, to niech płoną, niech znikają, niech eliminowane będą na wieki wieków, amen. Niech spłoną, niech wstąpią do piekieł yy, na wieki wieków, amen. Po prostu. Za życia. Mówię o tych, co to stosują te demonizmy i wysyłają na ludzi. Amen. Życzę im eliminacji w ewolucji, bycia eliminowanymi. Genetycznie, modlitwa moja, nie chemicznie. Modlitwa moja i niech modlitwa zaistnieje, bo zaistnieje i moc ma większą. Amen. Ta planeta należy do Ciebie, Jezusie Chrystusie z Nazaretu, urodzony Betlejem, to i też do ambasadora naszej tej planety, Jana Pawła, do Jana Pawła drugiego, naszego Ojca Świętego. Wiadomo za co.